Traktorek kosiarka efco dwa tysiące dwunasty rok, silnik Blixa dwanaście i pół, Transmatic i taki przegląd po zakupie. Oczywiście traktorek w ogłoszeniu w pełni sprawny, siadać i kosić, a w rzeczywistości wiadomo jak to jest. Także do zrobienia tak, pasek napędu trzeba sprawdzić, bo, bo jest chyba za krótki i działają tylko pierwsze trzy biegi. Dalej już po prostu napinacz nie ma gdzie, bo już pasek jest po prostu napięty za mocno. Przejrzeć kosisko od spodu, czy tam gdzieś nic nie wystaje, wiadomo, noże naostrzyć, sprawdzić jak to wszystko działa. Naprawić wylot trawy, bo jest... O, miał tu zakle... A, zaraz wam pokażę. Miał tu oczywiście trawę włożoną, no i jak widać jest kawałek tam dziurawy. To trzeba zakleić, to nie jest jakiś tam wielki problem, żeby to pospawać. Co jeszcze do zrobienia? Z następnych rzeczy, no, wymiana oleju. Tłumik tu był trochę po prostu zagięty, ale to tutaj już przed chwilą wyprostowałem, także to jest jakby powiedzieć już z głowy. Światła z przodu jedno jest, tu jest puste, także trzeba dokupić ten wkład, żarówkę, ten i opona z przodu, jak widać ma flaka, także trzeba albo napompować i zobaczyć, czy, czy po prostu ma flaka, bo ma flaka, czy puszcza powietrze i trzeba by było dętkę założyć. Także tyle z takich rzeczy, co udało mi się już wychwycić. Ogólnie wygląda bardzo ładnie, więc nie ma się co do wyglądu co czepiać. Także biorę się powoli za pracę. Kosisko jak widać już opuściłem. Przejrzałem go całego, także rozkręcam powoli, zdejmuję kosisko. Najpierw się zajmę chyba tym paskiem, żeby sprawdzić, co tam się dzieje. No i będę nagrywał w trakcie, co tam się wyjdzie. Mała aktualizacja, jak widać kosisko zdjęte już leży.
I paski przyszły nowe, także zakładam nowe. No ten stary, jak widać, już cały był spękany, popękany. Także jeden i drugi nowe zakładam. I za chwilę znowu się włączę. Kosisko jak widać wyczyszczone, nóż naostrzony, lekko prysłem farbą, żeby to po prostu nie rdzewniało przez zimę, ale jest naprawdę w super stanie, także nóż też tylko naostrzyłem, wyważyłem. I teraz z drugiej strony lekko obczyszczę, wymienię pasek i lecę dalej z pracami. Od góry kosisko lekko obczyszczone, pasek założony nowy, rolka przesmarowana, wszystko jest ok, także zakładam z powrotem kosisko. Kosisko założone. Biorę się teraz za wylot od trawy, jak widać ma trochę, tu ma dziurę, tu, tu pęknięcie, tu i jeszcze gdzieś, gdzieś tam miało, także z grubsza na razie obczyściłem. Wezmę teraz ładnie to wyczyszczę. Spawarka już czeka, także pospawam i pokażę jak. Jak widać pospawane. Raz, dwa, trzy, a jeszcze tamta czwarta. Wszystko pospawane od zewnątrz, od środka też jest ten, ale tam nie będzie zbytnio widać. Także jest pospawane, będzie trzymać. Także składam i się biorę dalej. Tunel włożony, olej wymieniony. Jak widać jest, o teraz trochę, może nie do końca widać, ale jest praktycznie do pełna, ładny, świeży. Żarówka druga założona, bo była jedna, tu też odizolowałem, bo po prostu kable się przetarły i pewnie zwarcie robił, dlatego ktoś to wywalił. Filtr powietrza, tu naciąłem kawałek śrubkę, bo obkręca się i po prostu odkręciłem, wyczyściłem. Filtr jest praktycznie jak nowy. Także traktorek zrobiony i gotowy. Odpala bez problemu. Paski tak jak, a no z tej strony to nie będzie widać i z drugiej też zbytnio nie. Paski założone wszystkie trzy nowe. Także zobaczmy jeszcze jak odpala, czy świeci. Ssanie, troszkę gazu.
Odpala bez problemu. O, światło chciałem pokazać. Światło świeci. O, teraz trochę lepiej widać. Świeci kosisko jak najbardziej. Załącza się. Opuszczanie, podnoszenie. Wszystko działa poprawnie. Nie będę tu go zbyt długo, ten, bo jest zamknięte. O, słychać tłumik. Tu czujnik w siedzeniu też działa jak najbardziej poprawnie, także maszyna zrobiona, czekać tylko na sezon, żeby kosiło. Co do pasków, to tak jak mówiłem, pasek od, od koszenia to jest, tak? Tak, od koszenia. W jednym miejscu, jak widać, już był dosyć mocno pęknięty. No ale też już widać, że już był spękany. Oczywiście jest teraz odwrócony, żeby było widać, w jakim stanie. Pasek do jazdy. Tego już chyba pokazywałem, że też już widać, że, że jest spękany po całości, także jak już miałem ten. Ten krótki był w bardzo dobrym stanie, on praktycznie mógł zostać, bo no nie ma co się tam czepiać takich drobnych. No ale jak już miałem zdjęte i kosisko, i ten długi, no to szkoda było nie wymieniać tego drugiego. Także, tak jak powiedziałem, traktor jest skończony, czekać na wiosnę i kosić. Także do następnego.